Mi się wydaje, że gotowanie jest taką filozoficzną troszeczkę czynnością. Wiesz? Bo zobacz. Ja jestem zafascynowany wszystkim. Wiesz, wszystko, co jest związane z jakąkolwiek aktywnością ludzką. Wiesz, obrazy, rozmowy, dźwięki, ja wszystko nagrywam. Ja non stop mam przyklejoną kamerę do ręki, rozumiesz? Ja mam taką specjalną maszynkę do nagrywania głosu, która ma funkcję zapisu automatycznego, rozumiesz? Że jak się odezwę, to ona od razu nagrywa automatycznie, ale nagrywa tylko mój głos. Jak ty byś powiedział, a, to ona by nie nagrała, a ja zrobię tak i nagrywa. Rozumiesz? Chwała dla Steve'ego Jobsa, rozumiesz? Naprawdę chwała, chwała legła. Ale wiesz, i to jest tak, że w świecie artystycznym, a szczególnie w sztukach wizualnych, zaraz zobaczysz, dlaczego to mówię, bo to się wiąże z gotowaniem. Jest tak, że całość materiału, o którym mówisz, o którym myślisz, który zebrałeś, to jest surówka. Tak samo jest właśnie z gotowaniem. My teraz zrobimy tak zwaną surówkę. Rozumiesz? Ja nie wiem, z czego mi się to bierze. Kiedy miałem jakieś 7 lat, to nagle rozpocząłem opowieści, rozumiesz? Nagle zacząłem opowiadać, mówić. I moja mama bardzo często mówiła mi, synku, jakie ty niestworzone historie opowiadasz. A ja się zastanawiałem, jak to niestworzone? Przecież ja je właśnie stworzyłem. To nie rozumiem. Wiesz, i to było wspaniałe, bo to mi się nie skończyło, wiesz, ten zachwyt, mi się ciągle chce, rozumiesz? Nie wiem, skąd to się bierze w ogóle. Że to jest, wiesz, że z gazety, wiesz, jakiś cytat, wiesz, tu jakiś ćwierkot, tu jakaś twarz, tu jakiś ruch, który można powtórzyć, wiesz, a to wszystko później cut and paste, cut and paste, rozumiesz, tak samo jak z jedzeniem. Wykładasz wszystko, co masz. Ryby w ogóle, których nie ma oczywiście, bo nie biorą. Mięso, owoce, warzywa, jogurty, wszystkie dodatki w ogóle, wiesz, i to wszystko leży na stole. I jest miseczka, która ma dziurki, żeby się tutaj to nie zaparzało i potem ta woda dla mrówek, rozumiesz? Nie? I kładziesz to wszystko tutaj na stole i działasz i pozwalasz swoim dłoniom działać, rozumiesz? To się dzieje samo. Rozumiesz? Patrz, jaka kurwa mucha pana chodzi. Chyba starasz się i się starasz po prostu, a potem nagle okazuje się, że nikt nie może brać odpowiedzialności za cholerną muchę! Ciągle tak jest w tym kraju. Najszybszy sposób, by się zgubić, zwłaszcza w lesie, to zrobienie skrótu. Gdy tylko odbijesz od szlaku i stracisz go z oczu, narażasz się na to, że zmylisz kierunek, kurwa. Choć przy użyciu mapy i kompasu możesz zawrócić na szlak. Będzie to dodatkowy, a niepotrzebny kłopot, no kurwa. Jak tu żyć, no?
Ja nie mogę tak żyć, kurwa, nie mogę sobie pozwolić. Gdzie jest quality of life? Jakość życia, cokolwiek, no. Nie mogę tak żyć. Owoce liczi najlepiej przekroić na pół. Położyć tutaj na spodzie, żeby sobie ściekły. Resztę owocków kroimy jakkolwiek, tak żeby pokroić. A później to, żeby się nie zaparzyło, ścieknie tutaj i dla mrówek woda będzie. Cześć mała. No cześć, słuchaj, jest taka sprawa. Ja muszę wyjechać. Nie wiem gdzie, do Tokio chyba, albo do Nowego Jorku, nie wiem. Kupię bilet na lotnisku. No, nie wiem, na pół roku, może na rok. Nie wiem. No proszę cię, przecież zawsze na każdą dziewczynę mówię mała. No jak mam na ciebie mówić? Świnko różowa! Będę na ciebie mówił tak, jak mi się podoba! Kurwa mać! Będziesz mała i tyle! Jamon, czyli hiszpańskie mięso zasuszone, kroimy na cieniusieńkie, takie podłużne, te takie i dajemy dookoła surówki, a te dziurki tutaj odprowadzą nadmiar wody, która będzie dla mrówek. No. Mała, słuchaj, wyjechać do Tokio albo do Nowego Jorku, nie wiem jeszcze. Mała to mała, zawsze kurwa ja! Dzień dobry. Dzień dobry pani. Proszę panią, jest taka sprawa, mam taki problem. Nie, nie mam problemu! Nie mam problemu, nie mam problemów, nie. Chciałbym kupić bilet do Tokio albo do Nowego Jorku, tak? Super, wspaniale, cudownie. Dlaczego pani tak dziwnie mówi po polsku? Nie, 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 paralizatorem, błagam, nie, nie, nie.
Ja tropię takie mity językowe. Jak słyszę, że ktoś dziwnie mówi po polsku, to wtedy ja się go pytam, a jesteś z Mazur? Albo ze Śląska? A z której części Warszawy? A pani tak dziwnie mówi po polsku. A może to taki dziwny francuski? Już nie wiem zresztą. Czym? Gotówką czy kartą? A, jaki mam wybór? A co pani by wolała? A, rozumiem, modelką, rozumiem. A, żoną Jamesa Franco, rozumiem. A, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Ja też, ja też. Nie, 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 paralizatorem nie naruszam pani wolności osobistej, ani nietykalności osobistej, ani mundurowej nietykalności, nie, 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 proszę mi dać tylko ten bilet. Dziękuję, do widzenia, do dupy. Zagadała mnie suka. A! Zostawiłem portfel tam. No, ale nie potrzebuję przecież portfela normalnie, ale teraz potrzebuję, bo chcę zrobić akcję performatywną, jak przyjadę do Tokio albo do Nowego Jorku. Przed lotniskiem rozpalę wielkie ognisko i spalę moje dokumenty, moje karty kredytowe, moje majtki, moje ego, moje DNA. Wszystko spalę, wszystkie kontakty i będę takim samotnym artystą w Tokio po raz pierwszy. Nikt nie będzie mnie rozpoznawał. I to będzie taka akcja, wszyscy będą to dokumentować. Za 20 lat mnie znajdą takiego małego kościotrupka roztopionego w rzece, jakiejś rzece, nie wiem jak się nazywają rzeki w Japonii, jasna cholera. Muszę się tego nauczyć, ale nie mam portfela, więc nie mogę. Więc uruchamiam kamerę i widzę tą rękę. Sięga po mój portfel, kamera idzie wyżej, wyżej, ma zniszczoną skórę, chyba jest ze Śląska. Idzie wyżej, wyżej, wyżej. Widzę bluzę jeansową obszarpaną i czachę na bluzie jeansowej. Panie władzo! On też z czachą, ten metalowiec! On mi zabrał portfel, zajebać go, kanapkę mu zrobić! Z 16 funkcjonariuszy kanapkę! Fanga, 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 na niego, na niego, na niego. Jaka piękna wieża, Babilon. Gdzie mój iPhone? Dokumentować, dokumentować, nagrywać, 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 kur... Podbiegam do nich, a oni się już całują. Czemu się całujecie? Przecież to jest złodziej i w dodatku hippies, metalowiec. Bo to jest nasz kuzyn z wioski, dlatego go całujemy. Przynajmniej oddajcie mi portfel! Oddają mi portfel! Taki cały w smalcu. Jakieś szóstki tam są wyryte cyrklem, kurwa cyrklem. Do której ty klasy chodzisz, gościu? Jak ja to spalę? Zachowam to jakoś. Idę. Wszyscy syczą na tym lotnisku. Polacy ciągle syczą. Każdy każdego popycha. Kolejka do tych kurwa cholernych kuwet. Bramka, X-ray, X-ray, X-ray. O, nie poznałeś mnie? Kogo? Mnie. Popatrz tu na mnie. A.
Fuck. To moja pierwsza miłość. W mundurze pograniczniczki. Jej matka rzucała we mnie ziemniakami, jak miałem 12 lat. Śpiewałem jej George'a Michaela. Nie poznałeś mnie? Nie, nie poznałem. Minęło prawie 30 lat. I co zrobisz mi teraz za karę? Rozbierzesz mnie tak. A więc co, plecak też? Też. Kurtka też? Też. Bluzka też? Też. Majtki też? Też. A mogę najpierw spodnie? Nie! Najpierw majtki, potem spodnie!